Dzień dobry, Nokta przygotowana. Taki losowy plac zabaw w pewnej nadmorskiej miejscowości, która liczy około 2000 mieszkańców. I zobaczymy, czy uda coś tutaj się znaleźć. Raz tu byłem 3 lata temu, były jakieś drobne i zobaczymy dzisiaj. Pozdro.
Wśród łąk zarośniętych, pól zasianych, kaszubski poszukiwacz wyrusza na swe żniwa. Choć w polu trud, choć w trawie cień, na plaży, na placu zabaw skarby czekają na niego gdzieś. Wstaje świt nad Kaszubami, wiatr przynosi nowe dni. Poszukiwacz z wykrywaczem Nokta marzy, że skarb znajdzie dziś. Wśród łąk zarośniętych, pól zasianych, kaszubski poszukiwacz wyrusza na swe żniwa. Choć w polu trud, choć w trawie cień, na plaży, na placu zabaw skarby czekają na niego gdzieś. Łąki pełne kwiatów, pola złotem lśnią. Każdy dzień przynosi nowe szanse, sny. Na plaży muszle, a w piasku złoty błysk. Plac zabaw skrywa skarby, które znajdziesz ty. Wśród łąk zarośniętych, pól zasianych, kaszubski poszukiwacz wyrusza na swe żniwa. Choć w polu trud, choć w trawie cień, na plaży, na placu zabaw skarby czekają na niego gdzieś. Wieczór zapada, słońce znika w dali, poszukiwacz wraca, skarby w plecaku schowane. Jutro znów wyruszy z nadzieją w sercu swym, bo w Kaszubach skarby czekają na odkrycie przez nas wszystkich. Wśród łąk zarośniętych, pól zasianych też, kaszubski poszukiwacz wyrusza na swe żniwa. Choć w polu trud, choć w trawie cień, na plaży, na placu zabaw skarby czekają gdzieś. Wśród łąk Zarośniętych pól zasiany deszcz. Kaszubski poszukiwacz wyrusza na swe żniwa, choć w polu trud, choć w trawie cień. Na plaży, na placu zabaw skarby czekają na niego gdzieś.
No, jakaś godzinka minęła, czas na podsumowanie. Tutaj mała grupka żółtych monetek. Tu jest ten nasz dorobek. Na oko będzie, nie wiem, tu 7, 8, 9, 10, 11, no z 13 zł będzie. Mam jedną monetkę czeską nawet. O, jeszcze ostro złapię. O, tak włożymy. Pokażemy. Nawet koledzy z południa byli. Proszę bardzo. No i śmieci standardowo, nie? Plac zabaw posprzątany. Tutaj kabel do ładowarki. Śmieci, zawleczki. Mało kapsli, ale dużo zawleczek. No. Niecała godzinka i to jest efekt. Pozdrawiam serdecznie.